Są ludzie, którzy przechodzą przez życie, będąc zauważanymi. Są ludzie, którzy przechodzą, będąc zapomnianymi. Ale co się dzieje, gdy przeznaczenie postanawia napisać nową historię z kwiatem w dłoniach dziecka? To wzruszająca historia pani Elzy, zapomnianej staruszki w domu opieki, która nosiła w oczach ciszę kogoś, kto długo czekał. Czas, by zostać zauważoną. Czas, by zostać kochaną. Czas, by odnaleźć to, co straciła. Zanim będę kontynuować, jeśli prawdziwe i wzruszające historie mają dla ciebie sens, zapisz się do kanału już teraz. Tutaj znajdziesz historie, które wzruszają, inspirują i pokazują, że małe gesty wciąż zmieniają świat. Włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnego rozdziału z prawdziwego życia. Pośród samotności w starości i zimnych korytarzy, gdzie głosy wydawały się odległe, nikt nie wyobrażał sobie, że prosty gest nieśmiałego chłopca, chłopca, który daje kwiat, byłby w stanie otworzyć drzwi do spotkania pokoleń, które wszystko zmieniło. To nie był list ani telefon, to był tylko kwiat, ale ten kwiat zmienił życie. Zaraz poznasz jedną z tych historii, które dotykają serca, które stają się dobrym wspomnieniem i nadzieją dla tych, którzy myślą, że jest już za późno. Prawdziwa historia, a przynajmniej możliwa, która pokazuje nam, jak małe gesty wywołują wielkie zmiany. Śledź do końca, bo czasami życie zaskakuje, gdy najmniej się tego spodziewamy. I może po tej historii ty też dostrzeżesz, że ten odległy krewny, ten samotny sąsiad, a nawet ten starszy człowiek na ławce w parku, czeka tylko na to, na co wszyscy zasługujemy. Odrobinę empatii i czułości. Spojrzenie, kwiat, nieoczekiwana wizyta. Pani Elza budziła się każdego dnia z tym samym dźwiękiem, lekkim szuraniem kapci po korytarzach domu opieki. Tam, gdzie minuty wydawały się dłuższe niż godziny, zawsze zajmowała to samo miejsce. Krzesło przy oknie, gdzie poranne słońce dotykało nieśmiało. Była zapomnianą staruszką, z tych, których czas nie wymazuje, ale które świat upiera się nie widzieć. Jej zmęczone oczy wciąż szukały czegoś na zewnątrz, może znanej twarzy, może tylko powodu do uśmiechu. Rutyna była cicha, niemal święta. Składała serwetkę z troską, układała sztućce jak ktoś, kto spodziewał się gości. Ale oni nigdy nie przychodzili, ani w Boże Narodzenie, ani w urodziny. Nic. Staruszka w domu opieki już nie spodziewała się prezentów, tylko obecności, gestu, słowa, głosu, który powiedziałby: pamiętałem o tobie. Ale wszystko, co otrzymywała, to stałe godziny, pośpieszne spojrzenia i szum radia w recepcji. Mimo to pani Elza zachowywała postawę.
Była grzeczna wobec opiekunów, odpowiadała tak, proszę pana lub dziękuję, córko, ale w środku nosiła ciężar zapomnienia. I choć dobrze udawała, był rodzaj ciszy, której nawet dobre wychowanie nie potrafiło ukryć. Cisza, która ściskała pierś i towarzyszyła nawet o północy. Tam, na tym krześle o zardzewiałej strukturze, gdzie tyle prawdziwych historii życia gromadziło się jak kurz na oknach, pani Elza nadal czekała. Nie z miłosierdzia, ale z człowieczeństwa. Była czymś więcej niż kartą medyczną. Była kobietą z przeszłością, z tęsknotą, z marzeniami, choć uśpionymi. I jak każda żywa dusza, wszystko, czego chciała, to być zapamiętaną. Życie w domu opieki płynęło jak stary zegar ścienny. Każda wskazówka powtarzała tę samą drogę, dzień po dniu. Kawa była podawana o siódmej, kąpiel o dziewiątej, telewizor włączany na tym samym kanale od jedenastej do piątej. Posiłki przychodziły na identycznych tacach, z letnim jedzeniem i bez pośpiechu. Między jedną łyżką a drugą cisza dominowała w otoczeniu. Było jak gdyby czas zapomniał tam płynąć. Pani Elza była tylko jedną z wielu porzuconych starszych osób. Nie narzekała, niczego nie prosiła. Ale prawda była taka, że nie była niewidzialna z wyboru. Nikt tam nie wybiera zapomnienia, po prostu się zdarza. Przechodziły pielęgniarki, studenci pomocy społecznej, uśmiechnięci wolontariusze weekendowi. Wszyscy z dobrymi intencjami, ale niewielu z prawdziwym czasem na słuchanie. To, co słyszało się najczęściej, to kroki i pożegnania. Na długich i zimnych korytarzach jej słowa były odmierzone. Mowa była powściągliwa, a spojrzenie odległe. Jedynym miejscem, gdzie pozwalała sobie marzyć, był ten mały ogród bez kwiatów, gdzie siadywała i obserwowała niebo. To był jej sposób na czucie się żywą. Patrzenie na chmury zmieniające kształt, jakby to były wspomnienia, które jeszcze pozostały. Małe gesty, które stawały się cichym oporem. I nawet wobec tej rutyny, która wydawała się nigdy nie zmieniać, był nić nadziei, którą uparcie utrzymywała. Stara książka w szufladzie, mydło schowane na wizyty, które nie przychodziły, haftowana kołdra, której używała tylko w niedzielę, szczegóły, które nie mieszczą się w aktach, ale mówią wszystko o tym, kim była. W końcu, nawet w najbardziej powtarzalnych rutynach, mieszka godność tego, kto żył i wciąż czeka. Czasami, gdy wiatr uderzał silniej w okno, pani Elza zamykała oczy i pozwalała mu mieszać nie tylko swoje siwe włosy, Ale też wspomnienia. Było ich niewiele, ale intensywne. Zapach pieczącego się chleba, ciasny uścisk pod koniec popołudnia, dziecięcy śmiech odbijający się echem po domu. Tak staruszka w domu opieki utrzymywała swoją historię przy życiu, zszywając wspomnienia z ciszą teraźniejszości. Przypominała sobie małego chłopczyka, swojego syna, którego kołysała na rękach, śpiewając cicho. Będziesz kimś dobrym, mówiła, nawet nie będąc pewną jutra. Ale jutro nadeszło za wcześnie i z nim brak możliwości, desperacja i ta decyzja, która do dziś bolała, oddać go rodzinie, która mogłaby dać to, czego ona nie potrafiła. To było z miłości, ale bolało jak porzucenie. Nigdy nie wiedziała, gdzie poszedł, tylko przechowywała pożółkłe zdjęcie i list, którego nigdy nie miała odwagi wysłać. To był jej sposób na utrzymanie utraconych więzi rodzinnych, pisanie listów, które pozostawały w jej szufladzie, czekając na przeznaczenie, które może nigdy nie nadejdzie. Akt przezwyciężenia i ponownego połączenia z przeszłością, nawet jeśli istniał tylko w wyobraźni. Życie poszło dalej, czas minął, a ona zamilkła. Niewiele mówiła o tym innym. Jak wytłumaczyć coś tak głębokiego komuś, kto patrzy tylko na powierzchnię? Ale w głębi wciąż istniała nadzieja na wzruszające spotkanie. Coś, co udowodniłoby, że żaden gest prawdziwej miłości nie ginie, nawet jeśli potrzebuje całego życia, żeby wrócić. I ona czekała, oczami, rękami, całym sercem. W szkole po drugiej stronie miasta nowy projekt zaczął nabierać kształtu. Nazywał się Most Pokoleń, kampania empatii, która zachęcała dzieci do odwiedzania starszych osób w domach opieki i pisania wypracowań o ich historiach. Nauczycielka pomysłodawczyni mówiła, kto słucha starszych, uczy się nie mając potrzeby popełniania tylu błędów. I tym samym zasadziła w dzieciach ziarno czułości, coś rzadkiego w świecie, który zawsze tak się spieszy. Mateusz, dziewięcioletni chłopiec, wysłuchał propozycji bez większego zainteresowania. Był nieśmiały, introwertyczny i wolał książki od rozmów, ale aktywność była obowiązkowa. Każdy uczeń miał dostarczyć kwiat i list losowo wybranemu starszemu człowiekowi. Gest mały, ale symboliczny. Pomysł polegał na sprowokowaniu spotkania pokoleń, pokazaniu, jak uczucie może przejść przez czas i dotknąć życia prostymi gestami. Tymczasem w domu opieki zespół przygotowywał otoczenie. Czyste obrusy na stołach, stara muzyka grająca cicho, domowe ciasta w stołówce. Pani Elza nie wiedziała, o co chodzi, ale coś w niej wydawało się niespokojne. Uczesała włosy, zmieniła sweter na bardziej kolorowy i została dłużej niż zwykle przed lustrem.
Może nie wiedząc o tym, jej serce przeczuwało, że to popołudnie będzie miało coś innego. Ruch wkrótce się rozpoczął. Dzieci wchodziły w rzędzie, trzymając kwiaty, kartki, niektóre nawet instrumenty muzyczne. Nieśmiałe śmiechy, wahające się kroki. Dla wielu była to pierwsza styczność z kimś tak różnym i tak podobnym zarazem. Wyjątkowa okazja do przeżycia wzruszającej historii, z tych, które dotykają serca i zostawiają głębokie ślady, nawet jeśli napisane kilkoma słowami. Mateusz szedł wolno wąskim chodnikiem prowadzącym do domu opieki. Kwiat, który dała nauczycielka, był już trochę zwiędły, ale trzymał go delikatnie, jakby to był skarb. Był chłopcem introwertycznym, z tych, którzy wolą rysować niż mówić. Ale tego dnia stało się coś innego. Przed wejściem zobaczył mały kwiat leżący na ziemi, nietkniętego, zapomnianego, i go podniósł. Zdecydował, że tym właśnie będzie dokonywał swojej dostawy. Podczas gdy koledzy biegli podekscytowani, żeby wybrać najbardziej uśmiechniętych starszych ludzi, Mateusz stanął w drzwiach, obserwując. Nie chciał forsować żadnej rozmowy, nie chciał robić niczego z obowiązku. Jego oczy przeskanowały salę, aż zatrzymały się na spokojnej postaci siedzącej samotnie przy oknie. To była pani Elza. Nie uśmiechała się, ani nie płakała, tylko patrzyła w nicość z ciszą, która krzyczała. Było w niej coś, co przypominało mu jego babcię, która mieszkała daleko i którą widywał tylko przez wideoczat. Ale tam, w tym momencie, Mateusz poczuł chęć, której nie potrafił wyjaśnić, bycia obecnym. I nie mówiąc ani słowa, poszedł do niej. Kroki były wolne, serce przyspieszone. Ta zapomniana staruszka wydawała się bardziej dostępna niż jakikolwiek inny starszy człowiek otoczony wolontariuszami. Gdy się zbliżył, po prostu wyciągnął kwiat drżącą ręką. Nie powiedział cześć, nie zapytał o imię, tylko zaoferował gest czysty i całkowity. Był to symbol kwiatu i uczucia, połączenia bez filtra, dziecka, które zmienia życie, nie rozumiejąc dokładnie jak. I to w tym momencie, prostym i cichym, nowa historia zaczęła być pisana. Bez planów, bez scenariusza, tylko z prawdą. Pani Elza podniosła oczy powoli. Przed nią chłopiec z nieśmiałym wyrazem wyciągał delikatny kwiat, nie mówiąc ani słowa. Przez sekundę pomyślała, że śni. Nie było to powszechne, żeby ktoś się zbliżył bez zaproszenia. Tym bardziej z gestem tak prostym, a jednocześnie tak pełnym znaczenia.
Ten kwiat, podany bez pośpiechu, wydawał się bardziej uściskiem niż prezentem. Trzymała kwiat obiema rękami, jakby był za delikatny, żeby utrzymać go samotnie. Kontakt między nimi nie miał słów, ale miał wszystko. Szacunek, zdziwienie, czułość. Mateusz pozostał tam, stojąc, patrząc na nią z naturalnością kogoś, kto nie musi znać przeszłości, żeby chcieć być obecnym. I pani Elza po raz pierwszy od tygodni poczuła się zauważona. Nie jako staruszka w domu opieki, ale jako ktoś, kto wciąż ma znaczenie. Spokojnym gestem wskazała krzesło obok. Usiadł. Nie było pytań ani prezentacji, tylko cisza, która pocieszała zamiast krępować. Było jak gdyby oboje wiedzieli, że to nie potrzebuje wyjaśnienia. Nieoczekiwana wizyta, rzadkie połączenie, z tych, których wartość dostrzegamy dopiero, gdy poczujemy wpływ na pierś. W tym momencie pani Elza nie była już tylko zapomnianą staruszką jak zawsze. Była bohaterką wzruszającej historii, z tych, które dotykają serca bez potrzeby wielkich fabuł. I Mateusz, nawet nie rozumiejąc do końca, co właśnie zrobił, poczuł, że coś w nim się zmieniło. Może dlatego, że czasami wszystko, czego dusza potrzebuje, to ktoś, kto przyjdzie i zostanie. Kwiat wciąż był w jej dłoniach, ale coś więcej kwitło na twarzy pani Elzy. Blask był dyskretny, niemal niezauważalny, ale prawdziwy. Rodzaj wyrazu, który pojawia się tylko wtedy, gdy serce zostanie dotknięte zaskoczeniem. Po tylu dniach pustych spojrzeń ta cicha wymiana na nowo rozbudziła w niej coś dawnego, może nadzieję, może tylko uczucie bycia zapamiętaną. Słabym, ale pełnym słodyczy głosem powiedziała: dawno nikt mi nie przyniósł kwiatu. I uśmiechnęła się. Mały uśmiech, bezzębny, ale pełen obecności. Mateusz nie odpowiedział, tylko skinął głową i został tam, jakby ta odpowiedź już wystarczyła. Był to moment empatii i czułości, który nie prosił o wyjaśnienia, tylko o obecność. A obecność tam była wszystkim, co się liczyło. Pani Elza umieściła kwiat w szklance z wodą i spojrzała na chłopca z ciekawością. Zapytała, czy lubi rysować, słuchać starych historii, wąchać zapach ciasta w piecu. Proste pytania, które miały stworzyć więź. I każda nieśmiała odpowiedź Mateusza wydawała się otwierać w niej okno. Stopniowo pustka domu opieki ustępowała miejsca nowemu krajobrazowi, spotkaniu pokoleń. Tego dnia nie wróciła od razu do pokoju. Siedziała dłużej na patio, bawiła się kwiatami w ogrodzie, rozmawiała z opiekunką o dzieciństwie.
Było jak gdyby zapomniana część jej samej się przebudziła. Kwiat zmienił życie i kto widziałby z zewnątrz, mógłby nawet pomyśleć, że to był tylko ładny gest. Ale kto znał ciszę pani Elzy? Wiedział, że to był początek czegoś większego. Na następnym spotkaniu Mateusz wrócił z karteczką napisaną ręcznie. Czy mogę cię odwiedzać zawsze? Mówiła. Pani Elza uśmiechnęła się jak ktoś, kto otrzymuje długo oczekiwany list. Powiedziała tak oczami, zanim jeszcze otworzyła usta. I tak zaczęli spotykać się co tydzień, na tej samej ławce przy oknie, z tą samą wygodną ciszą i wzajemną chęcią dzielenia się czasem. Z każdą wizytą rozmowy się pogłębiały. Pani Elza opowiadała historię z młodości, o tym, jak lubiła tańczyć na festynach na placu, o tym, gdy pisała listy do chłopaka, który wyjechał na północ. Mateusz słuchał z uwagą rzadką dla kogoś w jego wieku, a gdy mówił, też odkrywał swoje światy. Kłótnie z kolegami, strach przed ciemnością, tęsknota za dziadkiem. Prawdziwe historie życia przeplatały się tam, jak nici prostego i pełnego sensu haftu. Pewnego pochmurnego dnia zapytała, czy ma mamę. Powiedział, że tak, ale że czasami nie słucha tego, co czuje. Pani Elza delikatnie dotknęła jego dłoni i powiedziała ze spokojem kogoś, kto już dużo przeżył. Czasami samo bycie razem to już miłość. Ta fraza pozostała w umyśle chłopca. Może była to najważniejsza rada, jaką kiedykolwiek otrzymał i nie była w książce, ani na lekcji. Słowa wymieniane między nimi nie miały pośpiechu ani ciężaru. Były balsamem. Małe dialogi, które oczyszczały stare rany, nie zdając sobie nawet z tego sprawy. Chłopiec dostarczał obecności. Staruszka zwracała słuchanie. I razem leczyli to, czego żaden lek zwykle nie dosięga, uczucie niewidzialności. Była to więź między babcią a wnukiem, która się kształtowała, nawet nie wiedząc jeszcze, że więź krwi istnieje. Z upływem tygodni coś się zmieniło w domu opieki i wszyscy to zauważyli. Pani Elza, wcześniej tak milcząca, teraz cieszyła się wybieraniem stroju na spotkania. Malowała usta, czesała włosy z większą starannością i nawet uszyła nową podszewkę na poduszkę krzesła. To, co wcześniej było tylko rutyną, przekształciło się w oczekiwanie. Ten chłopiec zwrócił jej coś cennego, pragnienie przeżycia następnego dnia. Wróciła do pisania listów, jak robiła to dekady temu. Tylko teraz były to listy do Mateusza. Małe historie, wspomnienia, refleksje.
I nawet jeśli niektóre nigdy nie były dostarczane, ich pisanie na nowo rozpalało jej duszę. Staruszka w domu opieki przestawała być niewidzialna. Była oczekiwana, była czytana, była odczuwana. Kwiat zmienił życie, tak, ale też dał kolor wielu innym wewnętrznym kwiatom, które więdły w milczeniu. Mateusz też się zmienił. Jego rodzice to zauważyli. Mówił więcej, patrzył w oczy, zaczął pisać o uczuciach z większą łatwością. W szkole jego nauczycielka powiedziała, że wydaje się dojrzalszy. A gdy pytano, skąd tyle inspiracji, odpowiadał tylko: mam bardzo doświadczoną przyjaciółkę. To było rzadkie połączenie, karmione prawdą i czułością, która nie potrzebowała wyjaśnienia. Ta przyjaźń była, nie wiedząc o tym, spotkaniem pokoleń, które musiało się wydarzyć. Szkolny projekt empatii, który stał się więzią duszy. Dwa światy, które wydawały się odległe, spotkały się na tej prostej ławce domu opieki. I z każdą rozmową, każdą wymianą, każdym spojrzeniem, to, co się odbudowywało, było czymś więcej niż relacją. Była to wzruszająca historia, którą oboje pisali razem, linijka po linijce. Było to zwyczajnego dnia, gdy nieoczekiwane się wydarzyło. Porządkując stare dokumenty instytucji, koordynatorka domu opieki znalazła zapomniane pudło na dnie szafy. W środku stare listy, wyblakłe zdjęcia i kartę przyjęcia pani Elzy. Wśród papierów była odręczna notatka z nazwiskami, które wydawały się znajome. Jedno z nich przykuwało uwagę. Było to nazwisko mamy Mateusza, napisane trzęsącym się pismem. Przypadek? Może nie. Zaciekawiona koordynatorka porozmawiała z panią Elzą i zapytała, czy to nazwisko coś jej mówi. Staruszka ze łzami w oczach potwierdziła, to moja synowa, przynajmniej myślę, że byłaby. Wtedy wszystko nabrało sensu. Listy, które nigdy nie zostały wysłane, syn, którego musiała oddać, tęsknota, która nigdy się nie zagoiła. Chłopiec, który daje kwiat, ten, który sprawiał, że się uśmiechała, był jej wnukiem. Przeznaczenie odnalazło drogę. Emocje były tak wielkie, że pani Elza potrzebowała kilku minut, żeby zrozumieć wymiar tego wszystkiego. Płakała, śmiała się, milczała. A potem powiedziała zdanie, które wyryło się w sercu każdego, kto słuchał. Czas zabiera wiele rzeczy, ale Bóg zawsze zwraca to, co prawdziwe. To było wzruszające spotkanie, o którym nigdy nie śmiała marzyć. A wszystko zaczęło się od kwiatu upuszczonego na chodniku. Koordynatorka, nie wiedząc, jak ujawnić to rodzinie, postanowiła zorganizować specjalne spotkanie. W końcu potrzebna była ostrożność, potrzebna była prawda. Zapomniana staruszka już nie była tylko mieszkanką domu opieki, była babcią, była żywą historią, I to odkrycie wzmacniało coś, czego życie zawsze próbuje nauczyć. Utracone więzi rodzinne mogą się odbudować, nawet gdy czas wydaje się wymazać ścieżki. W następnym tygodniu klimat w domu opieki był inny. Opiekunki udekorowały główną salę prostymi kwiatami i kolorowymi obrusami. Koordynatorka wszystko ustaliła z rodzicami Mateusza, nie ujawniając chłopcu zbyt wielu szczegółów. Pani Elza, nie wiedząc dokładnie, czego się spodziewać, ubrała kwiecistą bluzkę, którą trzymała na specjalne okazje. W powietrzu był słodki niepokój. Coś, co tylko serce potrafi wyjaśnić. Gdy drzwi się otworzyły, Mateusz wszedł, trzymając mamę za rękę. Oczy staruszki napełniły się wodą, zanim jeszcze padło jakiekolwiek słowo. Kobieta spojrzała na Elzę i szepnęła: „Pani, to moja teściowa?” Elza skinęła głową z załamanym głosem. I w momencie, który wydawał się zatrzymać czas, trzy pokolenia się objęły. Spotkanie pokoleń przypieczętowane nie słowami, ale obecnością, przebaczeniem, ponownym połączeniem. Mama Mateusza płakała. Powiedziała, że nigdy nie znała prawdziwej historii, że jej mąż, biologiczny syn Elzy, zmarł wcześnie i niewiele mówił o przeszłości. Spotkanie nie przyniosło żalów, tylko ulgę, uczucie, że pomimo lat wciąż był czas na zbudowanie czegoś nowego. To była druga szansa w rodzinie, nieplanowana, ale błogosławiona. Pani Elza teraz miała z powrotem to, co myślała, że straciła na zawsze. Nie musiała już się chować we wspomnieniach. Miała imię, historię i teraz towarzystwo. Staruszka w domu opieki stała się prawdziwą babcią. A chłopiec, który pewnego dnia chciał tylko dostarczyć kwiat, zwrócił o wiele więcej niż gest. Zwrócił całe życie. Czasami życie sprowadza się do jednego momentu. Momentu, w którym kwiat zmienia życie. Gestu, który wydaje się mały, ale niesie w sobie moc przywracania więzi, leczenia ran i przepisywania całych historii. Pani Elza nie otrzymała byle jakiej wizyty. Odnalazła to, co czas ukrył. Rodzinę, uczucie, przynależność. Wszystko dlatego, że ktoś, nawet nie wiedząc o tym, postanowił wyciągnąć rękę. To nie jest tylko wzruszająca historia. To przypomnienie, że jest tam wiele zapomnianych staruszek, czekających na nieoczekiwaną wizytę, że więzi między dziadkami a wnukami mogą się odrodzić, że samotność w starości można złagodzić empatią i czułością, że kwiat, gest, spojrzenie mogą być warte więcej niż tysiąc słów. A teraz pytam cię, kto był ostatnią osobą, którą zaskoczyłeś prostym gestem? Napisz tutaj w komentarzach. Będę zachwycony czytaniem twojej historii.
A jeśli ta historia dotknęła twoje serce, zapisz się do kanału. Włącz dzwonek i udostępnij to wideo komuś wyjątkowemu. Tutaj znajdziesz historie, które dotykają serca i przypominają, że miłość wciąż mieszka w szczegółach. Spotkanie.